Te dzieci jednak pewniejszym krokiem wchodzą wtedy do przedszkola, czy później już do szkoły.
Czy wszyscy są gotowi zamienić się w podróżnika? To zakładamy czapeczki.
No to był jeden z pierwszych ośrodków Football Baby, zresztą też staraliśmy się namówić centralę do tego projektu, też żeby rozpocząć wcześniej te zajęcia, ale to typowo, żeby to było zajęcia ogólnorozwojowe, nie z piłki nożnej, bo oczywiście nie możemy robić, żeby tylko piłka nożna była, tylko muszą to być zajęcia ogólnorozwojowe.
Jeszcze jeden. 3. Uwaga. Nie skupiamy się typowo na piłce nożnej stricte, no bo to jednak są dzieci dwuletnie, trzyletnie, wiadomo, że cały czas chcielibyśmy coś nowego, także jest ogólnorozwojówka z elementami piłki nożnej, ale przede wszystkim ta organizacja i dzieci, które kończą tą dwuletnią przygodę, są już na treningach zorganizowane, potrafią te podstawowe zasady organizacji treningu, pomagają przy sprzątaniu sprzętu, wiedzą, kiedy jest zbiórka, wiedzą, kiedy można iść się napić, pomagają trenerowi przy sprzątaniu sprzętu, także myślę, że przede wszystkim ogólnorozwojówka. I tata asekuruje przy zeskoku.
Bardzo wiele zadań na przykład jest, czy ćwiczeń opakowanych w bajkę, czyli dzieci bawią się w niedźwiedzie, trener razem z nimi się też to bawi.
Wybieramy się w podróż do dżungli. Trener idzie pierwszy, a dzieci idą za trenerem. Kto jest gotowy? Tak.
I także no tutaj jak najbardziej są to animacje dla dzieci przy współudziale trenera i rodziców.
Brawo, uwaga, że jesteśmy drzewem. Rodzic to jest asystent trenera przy organizacji zajęć, przy właśnie tych pierwszych krokach piłkarsko-ogólnorozwojowych. Także rodzic pomaga trenerowi. Wiadomo, jeśli mamy szóstkę, ósemkę dzieci, no to już problem z tą organizacją jest, to są jednak dwu-, trzylatkowie. Także rodzic jako drugi trener pomaga pilnować swoje dziecko, pomaga organizować zajęcia, pomaga w przebiegu tych zajęć, tłumaczy dziecku indywidualnie, na czym polegają niektóre kwestie w rozwiązywaniu niektórych problemów.
Bierzemy czynny udział z dziećmi, zachęcamy ich również, pomagamy też trenerowi, który pomimo tego, że wypełnia swoją pracę świetnie, bo dzieciaki go bardzo lubią. My jako rodzice pomagamy, ale też spędzamy aktywnie czas i się z tego też bardzo cieszymy, że możemy z dziećmi brać udział w treningu. Dzięki temu, że uczęszczamy na treningi, syn już też sam zaczyna pytać, sam chce wychodzić gdzieś na boisko, więc ta aktywność fizyczna na pewno jest zaszczepiona przez te treningi.
Nasz trener Dawid Urbański ma naprawdę dużo bardzo zabaw, które angażują rodziców i powiem szczerze, że z niektórych treningów to rodzice bardziej wychodzą zmęczeni niż dzieci.
Może, przy jakichś berkach, przy czym to na pewno się rodzic zmęczy. Jeszcze przy takiej pogodzie jak teraz mamy, to zmęczenie jest na pewno.
Może się zmęczyć, natomiast to jest zmęczenie na pewno bardzo pozytywne. Robimy to dla dzieci, to jest dla nas bardzo ważne, więc zmęczenie z uśmiechem.
Nie no, na pewno przyjść warto, <laughs> zobaczyć, jak to wygląda od środka, zobaczyć, jak to dziecko w ogóle się zachowuje, jak jest zadowolone po tych treningach, że jest no mega zadowolony, że mu się podobało i to wszystko.
Przede wszystkim zawsze dwa pierwsze treningi są darmowe. Niczym nikt nie ryzykuje. Pierwszy rocznik, który wypuściłem, to był 2013. Na przestrzeni tych lat już jest około 6 roczników wypuszczonych z delikatną przerwą. Także uważam, że jest to świetny początek piłkarskiej i nie tylko piłkarskiej przygody. A uważam, że zaszczepienie sportu, już nie mówię tylko piłka nożna, ale samego sportu wśród dzieci od drugiego, trzeciego roku życia to jest bardzo dobry start już w taką przyszłość nie tyle piłkarską, ale też sportową, bo to, że ktoś skończy Football Baby, to nie znaczy, że nie będzie pływakiem, tancerzem lub lekkoatletą. Dziękuję, Kostek. Do widzenia.